Wejście inwestora do rodzinnej firmy nie zawsze musi oznaczać koniec rodzinnego jej charakteru. Niektóre fundusze private equity dostosowują swoją politykę inwestycyjną do specyfiki polskich firm rodzinnych. Możliwe jest zatem pozyskanie zewnętrznego partnera finansowego, na przykład przy zachowaniu pakietu kontrolnego w rękach rodziny.
Celem funduszy private equity jest dokapitalizowanie spółki w celu wygenerowania jeszcze większego zysku. Niejednokrotnie będzie to możliwe, jeśli rodzinny zarząd będzie mógł realizować przyjętą wspólnie z inwestorem strategię. Wydaje się, że inwestorzy finansowi rozumieją rodzinny charakter biznesu i podchodzą elastycznie do warunków takiego finansowania.
Przedsiębiorczość, rodzinność, zwinność, pracowitość, gospodarność, pragmatyzm, zdrowy rozsądek, kontrolowanie sytuacji, jasne priorytety, szacunek. To są nasze wartości. Jeśli inwestor je rozumie i szanuje, mamy szansę na długą i rentowną współpracę.
Wejście inwestora do firmy rodzinnej jako sposób na pozyskiwanie finansowania w celu umożliwienia dalszego rozwoju firmy rodzinnej, oczywiście pod warunkiem wyboru odpowiedniego partnera, może z powodzeniem być realizowane bez oddawania pełnej kontroli nad firmą rodzinną. Możliwe jest zatem uchronienie rodzinności nawet przy pozyskaniu zewnętrznego finansowania.